Cześć, tutaj doktorek Benio 123. Właśnie skończyłem nagrywać film z lasu na Filipa na tropie. Subskrybujcie, żeby nic was nie minęło, bo idziemy właśnie nagrywać te cegły, które nam ukradł ten złodziej, dziadek. I właśnie idę to nagrać. W ten dzień, w który to widzicie, w ten dzień on nam to zrobił, więc liczcie, ile dni będzie złodziejstwa. A, bo on je betonuje te cegły. Ale to i tak nic nie wskazuje. To jest złodziejstwo totalne. A więc idę wam nagrać, nic nie będę mówił, żeby się nie skapł. Ja tylko nagram te cegły, gdzie on je nam kradnie i ile nam ich ukradł. To były właśnie one, a więc subskrybujcie, żeby was to nie ominęło. To była bardzo mocna akcja. No, a więc subskrybujcie, ile się da. Dobijamy 20 subskrypcji. Na 20 subskrypcji będzie piosenka. Na Fi2, Fi2 123. Tutaj też w sumie będzie piosenka. Subskrybujcie też doktorka Benia 123, Fi2, Fi2 123 i ten kanał. Przez to, że nam to będzie kradł, no to niestety nie będziemy mogli chyba nagrywać odcinków w ogródku, bo nie będziemy mieli gdzie nagrywać, bo on to nam wszystko rozwali. I chyba będziemy musieli po prostu nagrywać innych youtuberów i oceniać, czy to dobrze robią, czy źle. No więc, no niestety, na razie. Cześć.